Anki, po co mam tam jeździć podlewać codziennie, jak może sobie tu stać?
Coś ty tu przyniosła?
No co? To paragwajska pietruszka pięciopalczasta.
Jak ty tu
Poczujesz dreszcz. Więc chodź do Media Expert i wybierz tam, co tylko chcesz.
Ta.
Misiu, sałata już jest z przyjacielem.
Zaraz podam kolację.
Uuu, pięknie pachnie. Posiłek.
Dzień dobry, kochani! Dzisiaj opowiem wam o pieniądzach. Kiedy wasi rodzice chcą zrobić zakupy, kupić chleb, ubrania albo inne rzeczy, idą do sklepu.
Się zaraz. Janek będzie szczęśliwy, że znaleźliśmy jego psa.
To najlepsi detektywi do spraw zaginionych zwierząt. Pets Club. Od poniedziałku do piątku o ósmej dziesięć.
Ich will Unreal Tournament spielen. Starte das verdammte Spiel.
To mój pitbull, bardzo agresywny. Muszę go zamykać, bo jak kogoś nie zna, od razu rzuca się do gardła.
Lubię ostre psy.